Czemu gadasz, że życie to film? Moje jak akcja albo jak dramat. Czemu już nie lecą mi łzy? Emocje chyba przejebałem na kartach. Czemu ziomy żyją, jakby miało nie być jutra? Bo może nie być jutra, może nie być jutra. Piję za tych, na których czekamy, żeby mogli w końcu wyjść, kurwa, wyjść, kurwa.
Ziomal trafi do psychiatryka przez to gówno. Dobrze, że ziomal do ośrodka tam nie utknął. Ziomy czekają na sprawy, jebać pudło. Palę za tych, którzy nie mogą se buchnąć. Ziomal trafi do psychiatryka przez to gówno. Dobrze, że ziomal do ośrodka tam nie utknął. Ziomy czekają na sprawy, jebać pudło. Palę za tych, którzy nie mogą se buchnąć.
I wiem, Bóg może mi nie wybaczyć, ale ten sam błąd się nigdy nie wydarzy. Od dawna nie widziałem tych twarzy, od lat się przemijam z nimi myślami. I wiem, Bóg może mi nie wybaczyć, ale ten sam błąd się nigdy nie wydarzy.
Ziomal trafi do psychiatryka przez to gówno. Dobrze, że ziomal do ośrodka tam nie utknął. Ziomy czekają na sprawy, jebać pudło. Palę za tych, którzy nie mogą se buchnąć.